Wraca do mnie. Najgorsze to, że będziemy musieli piórka sobie odnawiać, nie? Dobra. Aha. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Ascended. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku, no coś żeśmy se tam porobili, no coś żeśmy se tam porobili, ale jak nie widzieliście poprzedniego odcineczka, a myślę, że warto, no to oczywiście serdecznie zapraszam do zobaczenia poprzedniego odcineczka i już teraz możecie zostawić łapeczkę w górę i napisać jakiś komentarz dla zasięgów, żeby pomóc rozwijać mi kanał. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku dokładnie nie jestem w stanie powiedzieć, co będziemy robić. Na pewno parę rzeczy chciałbym przygotować. Eee, I może nawet nie chodzi o to, że, że nie wiem, co będę robił, co po prostu no, na razie nie chcę zdradzać wszystkiego, no bo to też nie o to chodzi. Eee, ale coś na pewno sobie porobimy, coś na pewno wartego uwagi. Eee, tego Ynglinga na razie mogę schować, bo wyklułem sobie nowego Ynglinga. Czekam, aż podrośnie i polecimy. Polecimy. Może zaczniemy sobie od oswojenia pszczółki, bo mam kwiaty, mam odstraszacz na owady. E, możemy podlecieć Yinglingiem tam gdzieś, gdzieś tam, w tamtym kierunku chyba, albo tam. E, no gdzieś tam, tam w każdym razie, tam były te, te, te ule. E, i, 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 i sobie tego, i sobie ogarniemy pszczółkę, bo pszczółka nam się przyda. W sumie mógłbym niedźwiedzia wziąć ze sobą, żeby pozbierać troszeczkę miodu, tylko muszę siodełko zrobić na niego. No dobra, trochę podleczyłem naszego Ynglinga, możemy lecieć. No może sobie po ekspie tu trochę, to jakiś zrzucik jest, ej, ulepszony zrzucik, momencik. Scuba Leggings i Electric Prod. Super. Bardzo mi się to przyda. Dałoby się troszeczkę podekspić, nie ma co. Mamy nowego Ynglinga, ten już ma H P, ten ma już wszystko i ma jeszcze mutację w atak, w, nie atak, tylko mutację w wagę w ogóle, tak przypadkowo w sumie weszło. Ale to akurat jest nieistotne. Mutacjami raczej się nie będę zajmował, słuchajcie. A właśnie, wziąłem biotoksynę. Okej, nakarmiłem go biotoksyną. I teraz sedatę. I mamy dwieście piórek sedatę. I to są chyba przy, przy, przy tego, ten, tego, tego, um, usypiające piórka. To chciałem powiedzieć. Yy, no, usypiające piórka. Za, zaraz sobie w sumie możemy to przetestować. Ej, ale no... Ja torporu nie nabijam. Kurde, za dużo przeciwników teraz tutaj jest, nie? Ja pierdziu. Dobra. Pyk.
Aha. No i jak dałem tego, jak dałem nura, no to wtedy dopiero torpor nabiłem. I w sumie... Znaczy... Hmm... Ja wiem, czy to takie dobre jest? Ale w sumie dalej ma nastakowane piórka. Nie, to jest inny. Ten, ten nie ma nastakowanych piórek. Nee. Myślałem, że to lepsze będzie. Dobra, no nieważne. Dobra, ej, musimy się pozbyć tych yy, raptorków i mravagerów. Bo ja chcę tutaj oswoić... Gdzie to było w ogóle? Tutaj. Chcę oswoić pszczółkę stąd. No dobra, no i mamy to. No niedźwiedziem tego nie zbiorę. Eee... Teraz jakby to można było zrobić? No może z łuku? Znaczy w sensie z kuszy? pięć tysięcy H P. Łokruca. O ile ja to będę bił? Ja to w ogóle biję? O trzydzieści? Łe, łe, łe. Łe, to tak nie, niezbyt bym powiedział. A ciekawe, czy moglibyśmy... God damn it. No i co teraz? Nie no... Ła, kurde, no co jest grane? Gościu, no gdzie ty lecisz, no? Bo poleciał, kurde, wywaliło go, w ki- kilometr go wywaliło. No co to ma być? Ach, kurde, nie spodziewałem się, że ja będę z kuszy po trzydzieści w to bił, nie? Trochę beznadzieja. Że też nie byłoby problemu, gdyby nie te pszczoły, kurde, bo jak ja tam się chwycę tego drzewa na przykład, bo mógłbym się chwycić inglingiem drzewa i bić normalnie, tak podgryzać ten ul, ale mnie te pszczoły będą zrzucać cały czas, nie? Ktoś powie, odstraszacz na owady użyj. No dobra, no użyłbym odstraszacz na owady, ale w momencie jakbym zaatakował pszczołę, to i tak by mnie zaatakowała, nie? Odstraszacz by mi nie pomógł. Mogłem tamten ul ogarnąć, tylko podbudować się do niego, nie? Oje, co to się stanęło? No dobra, myślę, że to zadziała. Kurde, zaraz tam nie wyjdę, nie? O, trzymajcie mnie. Dobra, po pierwsze primo. Atak for honey. Okej. Dobra, odstraszacz. Rzadki kwiat. Gdzie ta pszczoła jest?
No i jak ja mam cię oswoić? No co jest? Co się stało? Jaki, co, dlaczego on gwizdnął? Co tu się wydarzyło? Co to się teraz stało? No i utknąłem! Umrę tu! <laughs> Co to jest za dziura? Niech mi ktoś wytłumaczy. Gdzie ona jest? Ja tam zostawiłem moje linki, nie? Zaraz mi coś zeżre. Tu jest. Ona za wysoko lata, żebym ja ją, żebym ja ją mógł nakarmić. Ja pierdzielę, ja teraz będę musiał szukać dinków moich, nie? No jak ja mam ją nakarmić? Co to jest za gu... Dobra, mam to, mam to, mam to, mam to. Uciekam stąd. Nie wiem, gdzie są moje linki. Jak ja mam stąd teraz... Szkoda, że nie mam siodełka na Yinglinga, nie? Drugiego, bo mam zapasowego Yinglinga, ale nie, nie, nie mam siodełka. Jakbym znalazł jeszcze jeden ul w sumie, mógłbym pozbierać tamte struktury i, i sobie ogarnąć. O, proszę bardzo, ul. Tylko nie wiem, gdzie jest mój niedźwiedź i ten. Mam dwieście sekund jeszcze. A, bo prawym przyciskiem trzeba kliknąć. No dobra, no ma to sens, nie? Ej, kurde, patrzcie, tu są dwa ule. Czy mi się wydaje? To jak mam to zrobić, żeby nie zaatakować królowej? Dobra, mamy dwie królowe do ogarnięcia. To tamta utknęła chyba w drzewie. Kurde, no bym potrzebował rampę jeszcze jedną. Ała! No co jest? A bo skończył mi się odstraszacz. Ej, odleciała! No teraz jak rampę zrobiłem, to odleciała, tak? Dobra, no nie szkodzi. Jedna jest tu w krzaku, a druga jest tam przy kamieniu. Dobra, jedną mam. A druga... O nie, one się biją. Co tu się stanęło? Zabiły ją? Ej, zabiły chyba tą królową. Moje pszczoły chyba zabiły królową. Czy nie? Kurde, nie wiem, co tu się wydarzyło teraz w tym momencie.
No tak, no. Zabiły królową. Głupie pszczoły. No bo królowa ma ile? pięć H P? osiemdziesiąt. Tak szybko by ją zabiły? No nic, no na to wygląda, że zabiły mi królową. No super, nie? No dobra, no nieważne. Dwie królowe wystarczą. To i tak, i tak, no miały być dwie królowe. Yy, bonus był, że się dwa ule zrespiły w jednym miejscu. Nieistotne. Dobra, chowamy niedźwiedzia. Niedźwiedź już niepotrzebny. Bierzemy Ingolinga i lecimy do bazy. Właśnie sobie wykraftowałem manierkę i zemdlałem z pragnienia. Kurda, trzeba było się napić w międzyczasie. Ale sobie myślę, nie no, zrobię sobie manierkę, się napiję, jak zrobię manierkę. No i nie zdążyłem. <laughs> No dobra. Yy, miodek, to zaraz się miodkiem zajmiemy. Yy, ale pszczółki już mamy, to jest najważniejsze. Zrobiłem, odblokowałem yy, sobie to ustrojstwo, nie? Yy, I chciałbym to zrobić. Potrzebujemy czerwone i kryształki. Dobra. I teraz tak. Jest kilka sposobów, żeby pozyskać czerwone kryształy. Zróbmy, spróbujmy zrobić, tylko ja teraz nie jestem pewny dokładnie, jak to działa, dlatego ja bym chciał sobie to sprawdzić. Ja mam, kurde, z cztery tysiące godzin w tej grze, a ja nie wiem, jak ta zupa działa. Jest zupa na radiację, ale wydaje mi się, że tylko dla dinozaurów ona jest, ale to zaraz sobie sprawdzimy, przeczytamy, tylko ja nie pamiętam, jak się nazywał garnek. E, consumables, e, crafted food i zupa, zupa z trupa. I która to jest zupa? I nie ma takiej zupy. Zupa z grzybów powinna chyba być. I to zupa z grzybów właśnie była na radiację. Ej, nie ma takiej zupy. Może trzeba znaleźć schemat? No dobra, nieważne. Olać, plan, plan zupy nie wypali, nie? Plan zupy nie wypali. Dobra, weźmy ciebie. Światełko. O, oczywiście straciłem ten binda na, na klaskanie. Ale nie szkodzi. W sumie można zrobić tak, przytrzymać R i... A, nie, nie można odpalić przytrzymując R e, światełka. To ciekawe w sumie, myślałem, że można. Dobra, bierzemy tego gościa i lecimy na niebieski biom. Teraz tak, no generalnie można wziąć e, i czekać po prostu przy e, kretoszczurze. I przy kretoszczurze sobie czekać, aż on się zakopie. I wtedy wyciągać można kryształki, bo on jak się wykopuje, no to kryształki wypluwa z ziemi. E, więc teoretycznie no, można w ten sposób poczekać i sobie właśnie te kryształki ogarnąć w ten sposób.
Ale my spróbujemy troszeczkę inaczej to zrobić. Nie jestem pewny, czy mi to wyjdzie. Jeśli mi nie wyjdzie, to prawdopodobnie zobaczymy się w bazie albo przy jakimś kretoszczurze <laughs> i będziemy szukać kryształków. God damn it. Ej, widziałem S-Megalozaura tu chyba. No. Ale ładny. Kurde, i ładne są te S-dinki. Musimy więcej ich ogarnąć. Eee, utopię się! Dobra, bo ja nie wiem, gdzie jestem. Wiem, gdzie chciałem iść, ale nie wiem, gdzie jestem. Więc można powiedzieć, że się trochę zgubiłem. Ale dobra, zaraz się odnajdziemy, spokojnie. Spokojna wasza rozczochrana. Dlaczego tu dinków w ogóle nie ma? Dobra, tam dalej już jest radiacja. Tu gdzieś prawdopodobnie w tym miejscu będziemy Reaperka kiedyś oswajali. <gasps> Alfa Karkinos! To co to takie wielkie tam? Sarkozuch. Koziołek. sto trzydziesty piąty level kozioł. Wybierzemy go. Panie koźle? No halo, panie kozioł. Ej, coś chyba zaatakowało tego. Jezus, ten Karkinos jest straszny. Jakby można było go zabić w sumie? Kozioł! Czemu koziołek się nie da oswoić? Bo on, on chyba ucieka przed czymś. Coś go musiało ugryźć. Dobra, czy ja będę bezpieczny, jak będę strzelał do tego Karkinosa? Szczerze? Wydaje mi się, że jestem za nisko. Dawaj, dawaj, tu. Dobra. Wraca do mnie. Najgorsze jest to, że będziemy musieli piórka sobie odnawiać, nie? Dobra. Aha. Nie wiem, użyłem dasha, ale... Yy... Ale źle. I teraz możemy znowu dasha użyć, dobra. I teraz się możemy tu złapać, pięknie. No i, i w ten sposób trzy tysiące H P zabraliśmy, nie? No to będzie strasznie długo trwało. W sumie szkoda, że megalozaura nie mam, nie? Że nie, nie porozmnażałem sobie megalozaurów albo spinozaurów, e, bo mógłbym wykorzystać właśnie do, do tego spinozaura albo coś, nie? Gdzie mój kozioł, którego chciałem oswoić? Pewnie został zjedzony już. Nie, nie, patrzcie, chodzi tam. I teraz już chodzi powoli chyba. Ta, teraz już bym go mógł oswoić, nie? Teraz jak zaatakowałem, kurde, Karkinosa. Najgorsze jest to, że trzeba czekać na te pióra. Nie pomaga też fakt, że jakiś yy, Karkinos się tutaj yy, No zasłania tego alfę, no. Zasłania alfę. Tragedia. Nie mam piór. Dobra, zróbmy tak. Siup, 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 siup i siup. Teraz ledwo co w ogóle ugryźliśmy go, nie? Trochę słabo, kurde. Nie, no nie zabiję go chyba tym. Nie zabijemy go chyba raczej tym Yinglingiem. Kurde, beznadzieja. Trochę skasztaniłem teraz. Gdzie jest kozioł, którego chciałem oswoić? W ogóle ja nie po co tutaj przyszedłem, nie? Troszeczkę ten Karkinos mi tutaj mój, moje plany pokrzyżował. Eee, bo teraz bardzo chciałbym zabić tego Karkinosa, a w sumie nie jestem za bardzo w stanie zabić tego Karkinosa, no i tak chodzę i tak lipa trochę, nie? Nie wiem, czym mógłbym go zabić. No mam megalozaura, ale w sumie nie mam tego, nie mam siodła na niego. W sensie, no, małymi kroczkami bym go wyklikał, nie? No i chyba tak zrobię po prostu. Pół godziny to potrwa, no ale go wyklikam i zabiję, nie? Są jeszcze trujące pióra. Jakbyśmy zdobyli jad bezimiennego, może byśmy dali radę zatruć alfę, ale nie jestem pewny, czy jesteśmy w stanie zatruć alfę. Ładziadzia! Ślimor. Ciekawe, czy da się znaleźć ślimora, który ma dziecko. Już w sumie nie jestem w, chyba nie jesteśmy w stanie wychować dziecka ślimaka bez ciasta i tak, i tak. Więc chyba i tak bardziej się opłaca oswajać ślimaki niż dorastać, ale no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Można by to było kiedyś przetestować, o ile byśmy znaleźli oczywiście małego ślimaczka. No man, biedny ślimak. Ej, a gdzie kuska? Tylko mi nie mów, że ten megalozaur zjadł moją kozę, nie? Eee, kurde, no i dziesięć piórek mi się odnowiło i dziesięć piórek wystrzeliłem w podłogę, bo se chłop akurat poszedł. Dobra, chyba już to mamy. Powinienem go zabić. Ciekawe, ile levelów, leveli dostaniemy na Yinglingu. Pięknie. Zjemy go? Nie wiem, czy to był najlepszy pomysł. Mm, dobra, no to bym chciał wziąć w sumie, bo fajnie, dwa i pół tysiąca tego, to na pewno bierzemy. Mamy Aberrant Helm Skin. Ej, to jest chyba coś nowego. Ej, wypadło to z Karkinosa. Ej, to jest chyba coś nowego. Czegoś takiego nie było chyba. Sprawdźmy, jak to wygląda. Weźmiemy sobie to, to tutaj. E, usuniemy skórkę stąd. Założymy sobie to tutaj i...
No. Zobaczcie, taki hełmik. To pewnie z bazyliszka i z... Z bazyliszka i z um, Alfa Reapera pewnie też skórka wypada. Tylko w sumie mamy pięć części setu. To się zastanawiam, skąd jeszcze byśmy mogli zdobyć pozostałe, bo jest szansa, słuchajcie, że będziemy mogli cały taki secik aberracyjny skompletować, nie? To by było w sumie spoko. To by było w sumie spoko. No ale dobra, ja zakładam mój kapelusz. No i wracamy do mojego planu. No właśnie, tylko jaki był mój plan? Nie no, ja wiem, jaki jest mój plan. Musimy pozyskać czerwone klejnoty, a do tego będziemy potrzebowali wyjść na radiację. A żeby wyjść na radiację, to byśmy potrzebowali pancerz. A żeby zrobić pancerz, to musimy wyjść na radiację. Bo potrzebujemy kulki gazu, nie? Potrzebuję, słuchajcie, taką aberracyjną pijawkę. Tylko że ona chyba w wodzie się, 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 się respi. Więc ciężko mi będzie ją znaleźć. Musimy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce i żeby wejść do wody. A właśnie, zapomniałem sprawdzić, ile leveli wbiłem. Tylko sześć leveli wbiłem za tego Karkinosa na tym. Na Yinglingu. Trochę słabo. Dobra, tego powinienem zabić. Aha. Gościu, co ty robisz? Ej, no nie mogę, nie mogę atakować. Dobra, akurat tutaj w tym miejscu dwa Karkinosy były na niskim levelu. Zabijemy je. Kurde, jeszcze Deino przyleciał, jakiś zagrował się. Kurde, tam jest jeszcze jeden kar... Ja pierdzielę, co ty robisz? Do góry! Ja pierdziu! Tu jest jeszcze megalozaur, skąd on się wziął? Przed chwilą go nie było. Ty, patrzcie. Tu jest gościu. To jego potrzebujemy. Trafiłem go piórkiem. I tu jest ich więcej, patrzcie, tu jest jeden. Dobra. Mamy to. Jestem zatruty przez tego. Lamprey Charge. Świecimy się i chyba jestem odporny na radiację, ale pewny nie jestem. Nie jestem też pewny co do Yinglinga, czy jest odporny na radiację.
Dobra, jest, jest radiacja, ale nie tracę H P. Czyli jest git, nie? Jest git. Tylko kurde, nie mogę znaleźć teraz takiego fajnego zejścia. Musimy się wrócić tam, gdzie byłem na początku. Ja pierdziu, no nie ogarniam, kurde, tej mapy, nie? Nie pamiętam, gdzie są zejścia, nie? W ogóle nie, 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 nie kumam, gdzie ja jestem, jak patrzę na tą mapę, nie? Bo ona jest taka nieczytelna bardzo. Ale może tu, jak polecę, będzie zejście? Tylko zobaczcie, co tu za mną idzie, nie? Ile karkinosów i wszystkiego. Bo ja potrzebuję takie normalne zejście. Ej, tu jest chyba zejście. Patrzcie, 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 patrzcie. Ta, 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 ta. To jest zejście, to jest zejście. I tu teraz musimy znaleźć kryształki. Tu są kryształki jakieś. Trochę mi F P S-y spadły. Ale no oprócz kryształków to jest tutaj jeszcze dużo innego badziewia. Tam są kryształki. A! Zapomniałem o tych śmierdzielach latających. Problem w tym... Dobra, ja wyrzucam ten polimer. Dobra. Dobra, dawaj jeszcze. Dobra, tyle wystarczy. Do góry! Uciekamy! Dobra, udało się. Jak nie chcecie ryzykować, no to możecie faktycznie chodzić koło, koło kretoszczura i na pewno kiedyś uda wam się nazbierać odpowiednią ilość czerwonych kryształków, a potrzebujemy dwadzieścia, żeby, żeby zrobić ten kolektorek gazu. A jak już będziesz mieć kolektorek gazu, no to to już później jest formalność, żeby zrobić sobie pancerz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc to jest już żaden problem. No albo możesz tak jak ja wziąć, iść, znaleźć w wodzie minuga, no i sobie wejść po prostu na ten biom. Aczkolwiek no widzieliście, co tam się dzieje. Szczerze mówiąc nie polecam, nie? Bo strasznie dużo tam było megalozaurów, spinozaurów, rockdrake'ów. Wszystko cię chce zeżreć od razu na wejściu, jak tylko tam wchodzisz. Więc no łatwo nie jest. Trzy małe ravagery tam były.
Kończyła mi się stamina. Dobrze, że się złapałem skały, nie? Bo byłoby cieplutko by było. Cieplutko by było. Udało mi się zebrać osiemdziesiąt tych. Minuk jest cały czas przyczepiony do mnie. Żeby go zdjąć, chyba musimy podpalić ognisko czy coś? Tak jak pijawkę? Chyba że sam spadnie za te dwieście parę sekund? W sumie można by było oswoić tego Minuga i zastanawiam się, czy jakby go oswoić, czy, czy on nam wtedy daje odporność? Chyba nie. Bo jego chyba można do, do trapa złapać. Pytanie tylko, czy my mamy trapa. Jest fish basket. Teoretycznie można by było złapać tego Minuga. Tylko ciekawy jestem w sumie, co on daje, jak się go oswoi. Mamy kryształ, mamy kryształ, mamy gaz. Kolektor. Pięknie! No dzisiaj powiem wam szczerze, no może nie oswoiłem jakoś dużo, nie? No bo w sumie no to nie oswoiliśmy dużo, no nie, nie, nie oszukujmy się, oswoiłem tylko pszczołę. Aczkolwiek pszczoła też jest dość istotna. E, ale trochę pozwiedzałem, zabiłem Alfa Karkinosa, no i przede wszystkim e, zdobyłem czerwone kryształki, nie? A co za tym idzie? Mamy kolektorek gazu. Już jest zepsuty? Co? Dopiero co go postawiłem, kurde. Możemy, będziemy mogli zrobić sobie pancerz na radiację. No i będziemy mogli ruszyć na czerwony biom. Będziemy mogli pozwiedzać czerwony biom. Trochę się cykam zwiedzać ten biom Yinglingiem. Nie wiem, jakoś tak niepewnie się czuję na tym Yinglingu. No ale w sumie z drugiej strony chyba i tak, i tak najlepiej tam wlecieć Yinglingiem, a potem pochodzić Spinozaurem lub Megalozaurem. Więc teraz będziemy musieli się zająć rozmnażaniem tych dinków. Mm, no i teraz pytanie, czy znajdziemy Spinozaura jakiegoś fajnego? Czy znajdziemy jakiegoś Megalozaura fajnego? Czekajcie, ja sobie to wyrzucę. Potrzebujemy samicę Spino i Megalozaura samca. Będziemy musieli tego poszukać. O! Kończył się Minuk. A gdzie on jest teraz? Zdech? Eee, a myślałem, że on spadnie na ziemię i będzie chodził tutaj gdzieś. No to trochę dupa żyć. No dobra. No nieistotne. W każdym razie w najbliższym czasie teraz, to jest w następnym odcineczku, prawdopodobnie będziemy szukać albo megalozaura, albo spinozaura. Porozmnażamy to. No i chyba będziemy szli po Rock Drake'a.
No bo co innego mam jeszcze tutaj do zrobienia? No chyba trzeba będzie po Rock Drake'i iść. No potem jak już ogarniemy sobie Rock Drake'i, porozmnażamy je i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to zostanie nam jeszcze tylko Reaperek, nie? No i boss. Nie no, w sumie całkiem nieźle mi idzie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać: bardzo dobrze ci idzie, Mosiek, a ja przypnę ci serduszko. Eee, no i jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek, to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!